Mnożenie liczb o identycznej cyfrze dziesiątek, których cyfry jedności dają w sumie dziesięć. Autor Jerzy Mil. Moją inspiracją były prace użytkownika glad to teach z w w w kropka youtube kropka com. Pomnóżmy liczby trzydzieści cztery i trzydzieści sześć. Na początek mnożymy cyfrę dziesiątek przez liczbę o jeden większą. Otrzymany wynik dwanaście. To początek iloczynu. Teraz dopisujemy wynik mnożenia cyfry jedności. I otrzymujemy iloczyn tysiąc dwieście dwadzieścia cztery. Kolejny przykład to mnożenie liczb siedemdziesiąt jeden i siedemdziesiąt dziewięć. Dwie pierwsze cyfry pięćdziesiąt sześć. Otrzymamy mnożąc siedem przez liczbę o jeden większą. Pozostaje ustalić przedostatnią i ostatnią cyfrę wyniku. Jeśli pomnożymy cyfry jedności, otrzymujemy wynik jednocyfrowy, dlatego poprzedzamy go zerem. I ostatecznie otrzymujemy pięć tysięcy sześćset dziewięć. Przedstawiona metoda pozwala mnożyć ułamki dziesiętne, których część całkowita jest identyczna, a części ułamkowe dają w sumie jedność. Na przykład pomnóżmy osiem przecinek dwa i osiem przecinek osiem. Część całkowitą otrzymujemy mnożąc osiem przez dziewięć. Część ułamkowa to iloczyn części ułamkowych czynników. Zatem iloczyn to siedemdziesiąt dwa i szesnaście setnych. Drugi tego typu przykład to iloczyn liczb cztery i dziewięć dziesiątych oraz cztery i jedna dziesiąta. Część całkowita dwadzieścia to iloczyn liczb cztery i pięć. Po przecinku mamy mieć dwie cyfry, dlatego iloczyn liczb dziewięć i jeden poprzedzamy zerem. Otrzymany wynik to dwadzieścia i dziewięć setnych. Ostatni przykład to iloczyn liczb pięć i trzy siódme oraz pięć i cztery siódme. Podobnie jak w przykładach z ułamkami dziesiętnymi są to liczby o identycznej części całkowitej, a suma części ułamkowych jest równa jeden. Liczba całości to iloczyn części całkowitej czynników przez liczbę o jeden większą. Część ułamkową otrzymujemy mnożąc ułamki z czynników. Iloczyn jest więc równy trzydzieści i dwanaście czterdziestych dziewiątych. Dziękuję za uwagę.